Moi drodzy, każdy z was ma w sercu pragnienie. Każdy z was ma pragnienie, żeby znaleźć Boga. Każdy z was zastanawia się, czy Bóg istnieje, czy nie. Czy wierzy w Boga, czy też nie. My kiedyś też się tak zastanawialiśmy. Chcę wam powiedzieć, że te pragnienie, które macie w sercu, to jest pierwotne pragnienie, pragnienie, które Bóg wam w serce włożył, po to, żebyśmy Go szukali, żebyśmy Go szukali i żebyśmy Go znaleźli. Chcę wam powiedzieć, że Bóg żyje, Jezus żyje. On umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał i żyje. Każdy z was może Go znaleźć. Każdy z was może mieć z Nim relację. Jezus pragnie mieć z wami relację. Po to dał nam to pragnienie, żebyśmy Go szukali. Każdy z was wystarczy, że odpowie na to pragnienie, które ma w sercu. Odpowie na to pragnienie, że chce znaleźć Boga. Wystarczy, że do Niego zawołacie. Wystarczy, że zawołacie: Jezus, ja chcę Cię poznać. Jezus, ja chcę Cię znaleźć. I On przyjdzie. I On odpowie na to pragnienie. Przyniesie realną zmianę do waszego życia. Jezus pragnie z wami relacji. Pragnie z wami mieć relację, bez żadnych pośredników, bez kogoś, kto będzie mówił do waszego życia. Pragnie mieć z wami relację bezpośrednią Jezus. Zawołajcie do Niego. Odpowiedzcie na to pragnienie, które macie w sercu. Pragnienie znalezienia Boga. Zawołajcie, ja chcę Cię znaleźć. Zawołajcie, ja chcę Cię poznać. Jeżeli to jest prawda, co ona tutaj mówi, to ja chcę Cię, Jezus, znaleźć. Ja chcę Cię poznać. A On przyjdzie, odpowie na to pragnienie, bo On na to czeka. I będziecie mieli z Nim realną relację. I poznacie Go i przyniesie zwycięstwo do waszego życia. I będziecie mieli z Nim społeczność i będziecie mieli zwycięstwo, bo zwycięstwo dla was jest w Jezusie. On tylko na to czeka. Zróbcie tak, jak mówi Słowo. Szukajcie, a znajdziecie.